Dzisiaj zabieram Was do Poznania. Jest grudzień 2005 roku. Dorota ma 24 lata i jest w 9. miesiącu ciąży. Pomimo swojego zaawansowanego stanu i zbliżającego się terminu porodu, młoda kobieta była dalej aktywna zawodowo. Pracowała w sklepie, dlatego też ten okres przedświąteczny był dla niej bardzo intensywny. Jej mama, pani Marianna, była naprawdę zaniepokojona tym, że jej córka tak ciężko pracuje. Martwiła się o jej zdrowie. Wiedziała jednak, że Dorota nie może pozwolić sobie na L4, ponieważ nie do końca było to dobrze widziane w jej ówczesnym miejscu w pracy, szczególnie właśnie, tak jak wspominałam Wam, w tym okresie przedświątecznym. Poza tym Dorota chciała pracować, ta praca była też jej potrzebna, szczególnie, że wolała omijać temat, kto jest ojcem jej dziecka. Pomimo tego bardzo cieszyła się, że już niedługo na świat przyjdzie jej ukochany syn. Była gotowa na to, że może zostać samotną matką. Jednak nie miało to dla niej większego znaczenia, ponieważ była pewna, że sobie poradzi. Zresztą kto jak kto, ale Dorota naprawdę nie mogła narzekać na brak powodzenia. Nawet kiedy była w ciąży, wokół niej kręciło się kilku mężczyzn. Jednym z nich był Szymon, student Politechniki, jej były chłopak. Młoda kobieta miała rozstać się z nim jakiś czas wcześniej, ponieważ był widywany na mieście z inną dziewczyną. Poza Szymonem Dorotę można było spotkać również z innym młodym mężczyzną. Zresztą jej koleżanki z pracy, znajomi przypuszczali, że to właśnie on jest ojcem jej dziecka. Ale o tym powiemy nieco później. Jest 26 grudnia, drugi dzień świąt Bożego Narodzenia. Dorota wieczorem informuje swoją mamę, że wychodzi z domu i będzie za jakieś 2 godziny. Mówiąc to, wychodziła już z mieszkania, dlatego pani Marianna nie zdążyła nawet zapytać, z kim się umówiła albo chociażby dokąd idzie. Usiłowała jeszcze krzyknąć do swojej córki przez okno, jednak zobaczyła tylko jej sylwetkę, która znikała w oddali. Mijały kolejne godziny, ale Dorota nie wracała. Pani Marianna była przerażona. Przecież Dorota była w zaawansowanej ciąży. Może coś się stało. Zaczęła wszędzie szukać swojej córki. Zadzwoniła do wszystkich znajomych, którzy przyszli jej na myśl. Niestety, Dorota rozpłynęła się. Nikt jej nie widział, ani nie był z nią umówiony w ten drugi dzień świąt Bożego Narodzenia.
Pani Marianna zaczęła odchodzić od zmysłów, aż w końcu 29 grudnia zdecydowała się zgłosić zaginięcie córki na policji. Funkcjonariusze rozpoczęli zarówno przeszukiwanie terenu w pobliżu domu, jak i miejsc, w których często Dorota miała bywać. Poza przeszukiwaniem tych miejsc zaczęto również przesłuchiwać świadków. Może ktoś wie coś, czego nie powiedział pani Mariannie. Może nagle przypomniał sobie, że jednak Dorota miała gdzieś wyjechać, coś zrobić. Może jednak przypomniał sobie ważny fakt, który im pomoże odnaleźć Dorotę. Niestety, znajomi, sąsiedzi czy też koleżanki z pracy niezbyt mogły pomóc funkcjonariuszom. Nie dlatego, że nikt nie chciał pomóc, ale dlatego, że Dorota była bardzo skryta. Nie plotkowała, nie lubiła mówić o sobie. Nawet o ciąży nie powiedziała nikomu. Dopiero ludzie zaczęli się domyślać, kiedy zauważali już jej taki, widoczny ciążowy brzuszek. Pomimo tego, że ciąża wcale nie była dla niej niewygodnym tematem, to nikt do końca nie wiedział, kto jest właśnie ojcem jej dziecka. Większość wskazywała na jednego z trzech mężczyzn, którzy, jak wam wcześniej mówiłam, kręcili się koło młodej kobiety. I tutaj ich typem właśnie był ten młody mężczyzna, którego niestety imienia tutaj wam nie przytoczę, ponieważ właśnie w jego towarzystwie najczęściej kobieta była widywana. Ponadto ten młody mężczyzna miał przyznawać się do ojcostwa i otwarcie miał mówić, że chciałby poślubić Dorotę. Funkcjonariusze skierowali swoją uwagę oczywiście w jej kierunku, ale poza nim również na Szymona. W końcu para niedawno się rozstała i możliwe, że student poznańskiej Politechniki wie, co dzieje się z Dorotą. Jednak chłopak jasno im powiedział, że wiele miesięcy temu rozstali się w zgodzie. Nie miał do niej o to żalu, zresztą od tamtego czasu prawie nie mieli kontaktu, czasem mieli jedynie wysyłać do siebie jakieś sporadyczne SMS-y. I właśnie ostatnie wiadomości Dorota wysłała do Szymona 27 grudnia, czyli dzień po jej zaginięciu. Kiedy wyszło to na jaw, bliscy dziewczyny byli bardzo zdziwieni. Nie do końca mogli zrozumieć, dlaczego dzień po zaginięciu, kiedy nie odezwała się do nikogo, nagle zaczęła wysyłać nic nieznaczące tak naprawdę wiadomości do swojego byłego chłopaka. Dlaczego postanowiła napisać do Szymona, a nie do swojej mamy? Ponadto te wiadomości tekstowe tak naprawdę nic nie wnosiły. Kompletnie nic. Nie napisała w nich ani, że potrzebuje pomocy, ani, że coś się stało, ani gdzie przebywa. Nie wspomniała także, że planuje gdzieś wyjechać.
Na pierwszy rzut oka mogło się wydawać, że dawna para żyła naprawdę w takich świetnych relacjach. Jednak cień na ten związek dość szybko zaczęli rzucać znajomi Szymona. Koledzy niemalże jednogłośnie stwierdzili, że chłopak Doroty nadal jest w niej szaleńczo zakochany. Co prawda ma rzeczywiście nową partnerkę Agatę, ale ta nowa dziewczyna miała być jedynie sposobem na wzbudzenie zazdrości u swojej byłej. Szymon, kiedy był jeszcze w związku z Dorotą, miał zwierzać się swojej siostrze, że często kłóci się niestety ze swoją partnerką, no i że tak naprawdę te kłótnie doprowadziły do rozpadu ich związku. Jednak warto tutaj zaznaczyć, że to nie student chciał zakończyć ten związek. Funkcjonariusze, słysząc to wszystko, postanowili nieco bliżej przyjrzeć się Szymonowi. I w końcu student przyznał, że w drugi dzień świąt to właśnie z nim spotkała się Dorota. A wcześniej po prostu zapomniał o tym fakcie, mówiąc policjantom, że przecież co najmniej od pół roku nie widział swojej byłej dziewczyny. W końcu przyznał się, że rzeczywiście tego 26 grudnia zadzwoniła do niego Dorota z prośbą o spotkanie. Szymon zgodził się i w ten drugi dzień świąt podjechał samochodem w okolice miejsca zamieszkania byłej dziewczyny i razem udali się nad Wartę w Poznaniu na spacer. Podczas tego spaceru wspominali stare czasy, Dorota chętnie miała opowiadać o swoim aktualnym narzeczonym, z którym była w ciąży. No i według studenta to spotkanie zakończyło się w bardzo miłej atmosferze. Zaproponował oczywiście swojej byłej, że ją odwiezie do domu, jednak dziewczyna odmówiła i poprosiła, aby tylko podrzucił ją w okolice centrum, ponieważ musi jeszcze coś załatwić. Niestety Szymon nie wiedział, jakie dalsze plany miała na ten wieczór Dorota. Sam zresztą nie zmartwił się szczególnie tym pomysłem. W końcu młoda kobieta z centrum nie miała daleko do domu, a on nawet nie pomyślał, że mogłoby się jej stać coś złego. Zresztą on sam zdziwił się, że Dorota zaginęła i zniknęła właśnie tego dnia, kiedy się widzieli, szczególnie, że przecież dzień później pisała do niego normalne SMS-y. Tak wyglądała pierwsza wersja, którą Szymon przedstawił funkcjonariuszom. Kiedy jednak policjanci zaczęli dopytywać go o szczegóły, zobaczyli, że młody mężczyzna zaczyna się miotać. Zasłaniać trochę niepamięcią, ale przede wszystkim zaczyna udzielać takich wykluczających i niespójnych odpowiedzi.
Ich podejrzenia, że Szymon kłamie, okazały się słuszne. Podczas dokładnych oględzin samochodu studenta w bagażniku znaleziono ślady krwi. Oczywiście poddano je badaniom, ale w międzyczasie poinformowano o tym Szymona. Kiedy funkcjonariusze policji poinformowali go o tym, że w jego bagażniku znaleźli ślady krwi, mężczyzna jeszcze raz powiedział policjantom o szczegółach wydarzenia, które miało miejsce 26 grudnia. Płacząc, mówił, że tamtego dnia rzeczywiście spotkał się ze swoją byłą dziewczyną i podczas rozmowy doszło do kłótni. Był tak bardzo zdenerwowany, że nagle sięgnął po finkę. Ten nóż woził zawsze ze sobą, na wszelki wypadek, gdyby ktoś go zaatakował. Pozwolę sobie tutaj na taką krótką dygresję. Sprawcy bardzo często zeznają, że nóż zawsze noszą ze sobą w takich celach obrony własnej. Szczerze mówiąc, dla mnie jest to dość ciekawe, bo w moim otoczeniu chyba nie spotkałam się nigdy z sytuacją, żeby ktoś nosił nóż dla własnego bezpieczeństwa w kieszeni spodni. Gaz łzawiący? Owszem, ale nóż? Powróćmy jednak do tematu. Szymon podczas tego spotkania sięgnął po nóż i ugodził wielokrotnie swoją byłą partnerkę. Zeznał, że wówczas był w całkowitym amoku, nie do końca wiedząc, co robi. Kiedy bezwładne ciało Doroty opadło na ziemię, wyciągnął z bagażnika worki foliowe i zaczął owijać w nie ciało dziewczyny. I w bagażniku swojego auta przewiózł w okolice Rogoźna, kilkadziesiąt kilometrów od Poznania. To tam znajdowała się posesja, która należała do jego ciotki i to właśnie tam postanowił ukryć ciało. Policja natychmiast pojechała we wskazane miejsce i niestety ostatnia wersja przedstawiona przez studenta okazała się prawdziwa. Na miejscu funkcjonariusze znaleźli zwłoki Doroty. Jasne stało się, że Szymon jest odpowiedzialny za jej śmierć. Jednak w tej sprawie pozostawało sporo znaków zapytania. Pierwszym z nich był motyw. Dlaczego student dokonał tego straszliwego czynu? Przecież rozstali się już jakiś czas temu i podobno w zgodzie. Kolejne pytanie, które musiał zadać sąd, brzmi, czy student jest odpowiedzialny tylko za śmierć Doroty, czy też za śmierć jej oraz nienarodzonego dziecka. Przypominam, że młoda kobieta była wówczas w 9. miesiącu ciąży i za kilka, kilkanaście dni miała rodzić.
Kolejne pytanie, na które sąd musiał znaleźć odpowiedź, to czy Szymon działał z premedytacją, wiedział i zaplanował tę zbrodnię, czy też może coś się wydarzyło i działał pod wpływem silnych emocji i ta śmierć była przypadkowa, jeżeli w ogóle możemy tutaj powiedzieć o śmierci przypadkowej, jeżeli przecież Szymon zadał kilkadziesiąt ciosów Dorocie. Dlaczego motyw pozostawał nieznany, jeżeli sprawca został ujęty? A to dlatego, że Szymon ciągle zmieniał swoje zeznania, przez co ciężko było określić, czy właśnie działał w amoku, czy zrobił to z premedytacją. Dlatego też tak ważne było określenie motywu. Z biegiem czasu, w trakcie kolejnych przesłuchań, znajdowanie kolejnych dowodów, sprawa zamiast się wyjaśniać, jeszcze bardziej się komplikowała. Biegli otrzymali badania potwierdzające ojcostwo. I ojcem nie był ten tajemniczy młody mężczyzna, o którym wspomniałam wam wcześniej, ale właśnie Szymon. Kiedy przedstawili oni wyniki badań studentowi, nie był on do końca zaskoczony, a raczej był wściekły i po raz kolejny zmienił swoje zeznania. Powiedział, że 26 grudnia podczas spotkania z Dorotą jego była partnerka usiłowała go wrobić w ojcostwo. On jednak w to jej nie uwierzył. Przecież rozstali się już jakiś czas temu. A raczej nie rozstali się, ale to ona z nim zerwała. Dlaczego miałaby zrywać z ojcem swojego dziecka? Poza tym miała wcześniej wiele okazji, aby mu o tym powiedzieć. A tutaj zdecydowała się nagle mu oznajmić, według niego oczywiście, tuż przed porodem, że to on, a nikt inny jest ojcem jej dziecka. Szymon miał powiedzieć wówczas Dorocie, że chce ona z niego zrobić frajera. A młoda kobieta miała na to odpowiedzieć, że z niego żadnego frajera nie trzeba robić, bo nim już jest. I to właśnie po tym zdaniu młody mężczyzna miał wpaść w szał. Student jeszcze raz podkreślił, że był zdenerwowany, że te słowa bardzo go zabolały i nagle wpadł właśnie w ten szał, był w amoku i dokonał tego strasznego czynu, ale nie zrobił tego z premedytacją. O ile jeszcze wcześniej można było uwierzyć, że finkę, o której wspomniałam wam wcześniej, po prostu nosił ze sobą w kieszeni, czy też miał w samochodzie w tych celach obrony, to powstaje pytanie, skąd miał klucz do posesji swojej ciotki, jeżeli tam nie jeździł, nie bywał i dlaczego akurat tego dnia wziął klucz.
Na to pytanie nie do końca znał odpowiedź. Powiedział, że po ugodzeniu nożem Doroty nagle przypomniał sobie, że ten klucz ma w aucie w schowku i pomyślał, że miejscowość oddalona o kilkadziesiąt kilometrów od Poznania będzie idealnym miejscem na ukrycie zwłok. Na pewno zauważyliście, że w tej historii mamy same przypadki. Jednak według prokuratury tutaj nic nie było przypadkiem, a wszystko zostało skrupulatnie zaplanowane. Oczywiście Szymon odpierał te wszystkie zarzuty, twierdząc, że był w amoku i podczas kolejnego przesłuchania po raz kolejny zmienił zeznania. Tym razem nie był już wściekłym mężczyzną, który z zaciśniętymi pięściami mówił, że Dorota chciała go wrobić w dziecko, ale zaczął płakać i mówił, że kochał Dorotę nad życie. I czuł, że to jest jego dziecko, wiedział, że pokocha go i będzie dla niego najlepszym ojcem. Był pewien, że dziewczyna go nie kłamie. Czuł to. Spora zmiana w stosunku do wcześniejszych przesłuchań. W tej wersji wydarzeń Szymon miał liczyć na to, że Dorota chce się z nim spotkać, ponieważ chce się z nim pogodzić. Wspólnie ustalą, jak będzie mógł kontaktować się z dzieckiem i jak dadzą mu na imię. Z tych zeznań wynika, że Szymon musiał wiedzieć wcześniej o tym, że jest ojcem dziecka, jeżeli spodziewał się właśnie takiej rozmowy. Pomimo jego oczekiwań okazało się, że Dorota zamiast tego poinformowała go, że co prawda tak, Szymon jest biologicznym ojcem, ale ona nie pozwoli mu nawet tknąć ich dziecka, a ono nigdy nie dowie się, że on w ogóle istniał. Przyszła mama miała mu jeszcze powiedzieć, że znalazła już kogoś lepszego, kto zajmie się nimi obojgiem, a dziecko uzna za własne. W tej wersji wydarzeń to właśnie te słowa miały spowodować ten wybuch emocji, który doprowadził do tragedii. I ta wersja zdarzeń nie przekonała prokuratury. Jeżeli zależało mu na Dorocie i dziecku, to dlaczego nic nie zrobił, aby ich ratować? Dlaczego później kupił starter i z nowego numeru wysyłał sam do siebie wiadomości tekstowe, podpisując się jako Dorota? Na to pytanie Szymon również miał odpowiedź. Wcale nie chciał zatrzeć śladów i nie być podejrzanym w tej sprawie, udawać, że Dorota żyje, tylko po prostu zrobił to dla samego siebie. Wysyłając te wiadomości, wierzył w to, że jego była partnerka ciągle żyje i nic się nie stało.
Wkrótce rozpoczął się proces, podczas którego zeznawali między innymi znajomi Szymona. Wszyscy opisywali go jako osobę bardzo cichą i spokojną, która jeżeli chciała rozładować już jakikolwiek stres, to najchętniej wybierała się na przejażdżkę rowerem lub samochodem. Według znajomych, ale też dawnych nauczycieli, poza tym, że był spokojny, był również bardzo cierpliwy i wszystkim trudno było go wyprowadzić z równowagi. Poza Dorotą. Znajomi studenta niemalże jednogłośnie opisywali ich związek jako bardzo, bardzo trudny i taki burzliwy. Dorota podobno potrafiła w jednym momencie wyprowadzić Szymona z równowagi i według nich była taką osobą despotyczną, przy której chłopak zawsze był zdenerwowany. Ponadto wszyscy zgodnie twierdzili, że para cały czas się kłóciła. Jednak to miało nie przeszkadzać Szymonowi szalenie kochać Dorotę. Przyjaciele młodego mężczyzny nie zgadzali się z aktem oskarżenia, według którego Dorota zginęła, ponieważ Szymon chciał ułożyć sobie życie z nową partnerką, Agatą. Według nich Agata była tylko takim plasterkiem. Miała pomóc zapomnieć o tej niespełnionej miłości, ponieważ student Politechniki do szaleństwa kochał Dorotę. To z nią chciał być do końca życia, to dla niej miał zrezygnować ze swojej religii. Tutaj spieszę się z wyjaśnieniem odnośnie religii. Wcześniej nie wspominałam o tym, dlatego że w ogóle ten temat religii pojawił się dopiero w trakcie procesu i był tak naprawdę tylko tak napomknięty. A tutaj chodzi o to, że Szymon jest, czy też był świadkiem Jehowy. Adwokat oskarżonego, słysząc zeznania znajomych Szymona, liczył na to, że będzie mógł ich zapytać o to, czy według nich mężczyzna mógł to wszystko zaplanować z zimną krwią. Sąd jednak nie zgodził się na zadanie takiego pytania, a raczej zadanie pytania w ten sposób, zaznaczając, że świadkowie mogą jedynie mówić o faktach, a nie o uczuciach. W jednym artykule pojawił się również wątek, że obrońca Szymona chciał powołać na świadka przyjaciela mężczyzny, jednak z uwagi na to, że przebywał za granicą, sąd nie zgodził się na to, aby został tutaj dołączony do sprawy jako świadek. Ciężko mi niestety powiedzieć dlaczego. Prokuratura Okręgowa w Poznaniu postawiła studentowi zarzut podwójnego zabójstwa z uwagi na to, że Dorota była w 9. miesiącu ciąży. A lekarz prowadzący uznał, że jej dziecko było zdolne do samodzielnego życia. Według oskarżyciela motywem była chęć uwolnienia się zarówno od byłej dziewczyny, jak i odpowiedzialności związanej z byciem ojcem.
Pozwolę sobie tutaj na przytoczenie kilku zdań z mowy końcowej pani prokurator. Można domyśleć się, że motywem działania oskarżonego była chęć pozbycia się kobiety, która była przeszkodą w związaniu się z inną kobietą. Jednak te motywy w stosunku do tego, co zrobił Szymon, trzeba powiedzieć, że były błahe. Dożywocia domagała się oczywiście również pani Marianna, mama Doroty, która w tym procesie była oskarżycielem posiłkowym. Przed sądem mówiła: proszę o taki wyrok, który on zadał mojej córce i wnukowi. A jeżeli w Polsce nie ma takiej kary, proszę o wymierzenie kary dożywotniego więzienia. Obrońca Szymona podkreślał, że jego klient działał w amoku, że na pewno jego celem nie było pozbycie się dziecka, ponieważ żaden z ciosów nie został zadany bezpośrednio w brzuch. Na koniec również sam Szymon powiedział, że oddałby wszystko, oddałby życie, żeby cofnąć to, co się stało. Jednak nie jest w stanie odpowiedzieć, dlaczego to się wydarzyło. Dwójka młodych ludzi, którzy się kochali, mieli problemy finansowe, religijne, w końcu się znienawidzili. Takimi słowami swoją przemowę zakończył Szymon. W grudniu 2006 roku Poznański Sąd Okręgowy skazał 23-latka na dożywotnie pozbawienie wolności za zamordowanie Doroty. Śmierć ich wspólnego dziecka potraktował jako okoliczność obciążającą. Sędzia w uzasadnieniu powiedział, że Szymon targnął się na życie osoby kiedyś mu bliskiej, na życie osoby w zaawansowanej ciąży, która gdyby nie ta bezsensowna śmierć, miałaby szansę zapoczątkować nowe życie. Dlatego w tej sprawie nie może być innej kary. Ponadto sędzia nie uwierzył młodemu mężczyźnie, że nie zaplanował tej zbrodni. Świadczyło o tym nie tylko to, że przygotował worki foliowe, że miał klucz do posesji swojej ciotki, która była oddalona o kilkadziesiąt kilometrów od Poznania, że miał również przy sobie nóż. Według sądu, gdyby działał w amoku, to pierwsze, co przyszło mu na myśl, to byłoby wyrzucenie ciała do Warty, nad którą spacerowali. Natomiast on to wszystko musiał sobie wcześniej skrupulatnie zaplanować. Sąd odniósł się także do tego, że polskie prawo nie reguluje jasno, w jaki sposób należy traktować zabójstwo nienarodzonego człowieka. Ja wam tylko przypomnę, że rozmawiamy, a raczej opowiadam wam o sprawie, która miała miejsce w 2005 roku, natomiast proces w 2006.
Prawo karne nie zawierało definicji człowieka i to pojęcie w różnych sytuacjach było definiowane różnie, często w zależności od postaw światopoglądowych. Sąd podkreślił, że lekarz, który w czasie ciąży zajmował się ofiarą, powiedział przed sądem, że jej dziecko w momencie zabójstwa mogłoby samodzielnie żyć, jednak tutaj przeważyła opinia innego biegłego, który na podstawie ekspertyz stwierdził, że jeśli by dziecko urodziło się w tym samym czasie, w którym została zabita jego matka, musiałoby trafić do inkubatora i pod specjalistyczną opiekę. W związku z tym sąd uznał, że efektem śmierci matki była śmierć dziecka. Do sądu wpłynęły 3 apelacje. Prokuratury i rodziny zamordowanej, którzy chcieli skazania Szymona za podwójne zabójstwo, a także oczywiście obrońcy oskarżonego, który domagał się zmniejszenia kary. Sąd apelacyjny utrzymał wyrok dożywotniego więzienia, wymierzył go za zabójstwo i dodatkowo za przerwanie ciąży, a nie zabicie dwóch osób. Ale gdzieś tutaj już ten aspekt przerwania ciąży bardziej wybrzmiał w tym wyroku, ponieważ w uzasadnieniu sędzia powiedział, że w rozumieniu polskiego prawa 9-miesięczny ludzki płód, dziecko, nie było jeszcze człowiekiem, jednak wziął pod uwagę właśnie to, że kobieta była w ciąży, ponieważ jeżeli polskie prawo chroni dziecko jeszcze nienarodzone, to kwalifikacja prawna tej zbrodni nie może ograniczyć się tylko do zabójstwa kobiety. Wyjaśnił, dlaczego też nie przychylił się do apelacji obrońcy, nie uwzględnił jej. Oczywiście obrońca tutaj przede wszystkim zaskarżył surowość kary dla Szymona, który przecież nie był zdemoralizowany, był zwykłym, spokojnym studentem Politechniki Poznańskiej. I tutaj przytoczę słowa, które zapadły na sali sądowej, będące wyjaśnieniem tej sytuacji. Sędzia Hanna Grądzielewska mówiła tak. Godząc w życie Doroty i dziecka, wykazał, że mimo wysokiej inteligencji, znajomości i akceptacji norm prawnych i etycznych, potrafił wszystko zlekceważyć, żeby osiągnąć swoje plany życiowe. Wszystko, co osiągnął w życiu, tym jednym czynem zaprzepaścił. I tak kończy się ta historia. Pani Marianna na pewno była poniekąd zadowolona z tego wyroku, ponieważ w polskim prawie nie można otrzymać wyższej kary. Jednak wychodząc z sądu wypowiedziała słowa, które myślę, że słyszeliśmy wiele razy od rodzin ofiar, że on będzie dalej żył, a ona już nigdy nie zobaczy swojej córki. Nie zobaczy też wnuka, który przecież miał przyjść wkrótce na świat.
Wyrok zapadł, sąd nakreślił motyw, a my pewnie nigdy dokładnie nie dowiemy się, co wtedy kierowało Szymonem, co wtedy było w jego głowie. I to tyle, co dzisiaj dla Was przygotowałam. Do usłyszenia.